Poszło? Tak, yy, dźwięk poszedł? Tak, poszedł.
E, plenery wówczas były chlebem powszednim. Bardzo lubiłem plenery. O, tu plener, tam plener.
Był, był taki rok jeden, w czasie którego byłem na siedmiu plenerach, a tak to gdzieś pięć, przeciętnie pięć plenerów rocznie.
Więc jeżeli chodzi o plenery, no te w Polsce i te za granicą, bo trzeba powiedzieć, że nie byliśmy takim, takim powiedzmy ludkiem, który nie wyjeżdżał za granicę, bo naturalnie nasz Związek Gdański otrzymywał jakąś tam ilość możliwości wyjazdu za granicę i za granicę się też wyjeżdżało.
No, kwestia, jak zwykle, pracowni. Co byśmy nie powiedzieli o P R L-u, to też niektórzy mówili, że byliśmy kochanymi dziećmi.
Mieliśmy swoje domy pracy twórczej w Zakopanem, w Ustce. Mieliśmy swoje laboratoria, mieliśmy swoje pracownie, pracownie wymagające na przykład kompleksowych przygotowań, jakichś jak ceramika na przykład, od tej strony technicznej już.
Fakt, że nas było ponad dziesięć tysięcy, czyli to była siła. I troszkę się z nami liczyli. Do pewnego momentu, w osiemdziesiątych latach przestali się liczyć.
Dlaczego odwołano czy rozwiązano związki twórcze? Dlaczego rozwiązano Kongres Kultury Polskiej? Ano dlatego, że kultura jako całość miała być przedmurzem systemu. Kiedy przestała być przedmurzem systemu, kiedy przestała poszerzać i służyć na czterech łapkach władzy, wedle jej programów, wedle jej wytyczonych kierunków, wtedy ta kultura przestała być po prostu popierana.
Zwięźle powiedzieć. Pierwsze, że cały sierpień zaczął się w Gdańsku, a y, przed sierpniem był grudzień, niestety. I myśmy mieszkali tu w, w grudniu. Byliśmy wtedy w Gdańsku. Przyjechaliśmy z Basią, mieszkaliśmy na, przy, y, na osiedlu młodych w Jelitkowie. Przyjechaliśmy do Gdańska kolejką i patrzę, a Basia czarnymi łzami płacze. <laughs> Znaczy na, gazy, to wszystko, to było krew na, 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 na bruku. To było wszystko, co było bardzo świeże wśród, wśród ludzi w Gdańsku, bo każdy to miał jakąś styczność.
To wtedy, w tych latach właśnie, kiedy pracowałem w Miastoprojekcie, wydarzyły się te wszystkie wydarzenia z siedemdziesiątego roku. Zbieg okoliczności był taki, że, mieszkałem, że pracowałem w Miastoprojekcie, który mieścił się vis-a-vis siedziby Komitetu Centralnego Partii. W związku z tym z trzeciego piętra mogłem obserwować wszystkie te wydarzenia, które palenia komitetu, to wszystko, co ten tłum wtedy yy, robił w, w centrum Gdańska. A z samego rana, idąc do pracy, byłem świadkiem wydarzeń pod samą, pod bramą stoczni pierwszych strzałów, które padły.
Pierwszym związkiem, który odpowiedział na zew Solidarności, był właśnie Związek Polskich Artystów Plastyków.
To jest komunikat numer osiem z osiemdziesiątego roku, z drugiego września ten komunikat, który y, y, Zarząd Okręgu Związku Polskich Artystów Plastyków Gdańsk. To poszło do wszystkich kolegów.
My niżej podpisani członkowie Związku Polskich Artystów Plastyków Okręgu Gdańskiego, zebrani, zebrani dnia dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, w pełni solidaryzujemy się
Z tekstem apelu intelektualistów z dnia dziewiętnastego sierpnia, proszę bardzo, dziewiętnastego dwudziestego piątego tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Jednocześnie pragniemy wyrazić nasze zaufanie, szacunek i podziękowania pracownikom wszystkich zakładów pracy reprezentowanych przez Międzyzakładowy Komitet Strajkowy.
za ich dotychczasową pełną godności, poświęcenia, odwagi i mądrości postawę.
Wasze stanowisko jest dla nas rękojmią konsekwencji waszego działania w przyszłości.
Rezolucję wraz ze składką pieniężną przekazano tego samego dnia do siedziby M K Z-u Stoczni Gdańskiej.
Po raz pierwszy na taką skalę nastąpiła integracja między tymi środowiskami, między tak zwaną wielkoprzemysłową wtedy klasą robotniczą, która miała być ostoją partii komunistycznej, a środowiskiem artystycznym, które było rzekomo już dostatecznie spenetrowane, aby było służalcze wobec władzy. Obydwa, to środowisko robotnicze i środowisko artystów, udowodniły w praktyce, że nie jest tak, że nie jest to zupełnie tak.
Ponieważ wtedy to wszystko przeżywałem bardzo mocno, w związku z tym był taki, taki moment, że no muszę, muszę właściwie brać udział w tym, bo przecież byłem świadkiem tego wszystkiego, że to, to nie może być tak, że, że ja... I to się rzadko zdarza. Powiedziałem o terminie konkursu i zamknąłem się w sobotę w piwnicy, bo nie miałem jeszcze pracowni i projekt zrobiłem za jednym posiedzeniem. To znaczy makietę, pomysł zrealizowałem, robiłem to w tak silnych emocjach, że po prostu wyniosłem z piwnicy gotowy, gotowy projekt, a w poniedziałek rano został odwieziony. Nawet nie chciałem sam to odwozić, tylko kolega zawoził swój i ja mu dałem na, na konkurs. No tak się stało, że, że wtedy wygrałem ten konkurs na pomnik ofiar grudnia w Gdyni.
Chyba to było jedenastego września na y, takim zebraniu y, dyskusji na terenie tej słynnej, w, na, w, w tej słynnej sali B H P na terenie stoczni, gdzie z jednej strony przy stołach siedzieli tak zwani ludzie w kołnierzykach białych, a w drugiej siedzieli w hełmach i, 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 i drelichach roboczych, gdzie chodziło o rozstrzygnięcie miejsca, gdzie stanie pomnik poległych stoczniowców, co było w tych, tych zagwarantowane w porozumieniach sierpniowych, nie? No i była dyskusja, że to, że to powinien być światowej klasy dzieło sztuki, a ten, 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 ten projekt, który został zaakceptowany w czasie strajku, to, to nie odpowiada tym kryterium, że to powinien być na ogromnym placu i tak dalej, i tak dalej. No najlepiej jakby to było gdzieś w niebiosach, daleko ukryte. I na to, i na to wstał między innymi pan, jeden z, z projektantów tego, pan inżynier taki, Pietru, Pietruszka bodajże się nazywał, i, i, i powiedział, kochani artyści, wy macie rację, ten projekt to nie jest żadne wielkie dzieło sztuki, ale to powstał spontanicznie, myśmy go stworzyli w biurze konstrukcyjnym w czasie strajku, on został zaakceptowany przez robotników, przyjęty jako swój i on taki będzie stał. Nie? A mieliście dziesięć lat czasu i trzeba było zrobić projekt. Iluś artystów na terenie stoczni się zaraz pojawiło. Nie chciałbym tu wymieniać nazwisk, bo to, bo to tego się nie, nie zapomni, nie powie się. Był, byli także środowisko zareagowało, bym powiedział, tak jak powinno zareagować. Jedni byli bardzo, a jedni byli obojętni, a jedni zakładali reżimowy Związek Plastyków za kilka lat.
Bo po rozwiązaniu, zdelegalizowaniu Związku Artystów Plastyków, po niedługim czasie, bracie, nie kto inny jak rzeźbiarze, bracie, zebrali się w G T P S-ie, w Gdańskim Towarzystwie Przyjaciół Sztuki, na które ja to się wkradłem, jako, wiesz, już zamknięty i pobity w Starogardzie Szczecińskim za swoją działalność przy kościele Świętej Brygidy, gdzie mnie dorwali, proszę ciebie, wiesz, i musiałem pokazać ręce, a miałem akurat brudne. I do suki, proszę ciebie, w nocy wywieźli i zbili skurwysyny tak, że, że siny byłem cały, no nie. I ci ludzie, moi koledzy, oczywiście nie powiem żadnego nazwiska, no nie, bo mi ich żal, bo jeszcze dziś niektórzy żyją. Ale bracie zrobili to zebranie Żeby na miejsce świętej pamięci, wiesz, Związku Polskich Artystów Plastyków wpakować co innego, Związek Rzeźbiarzy.
Można krótko powiedzieć, zdradzili nas nasi członkowie, część naszych członków, a pozostała i prezes działali w podziemiu przez od osiemdziesiątego trzeciego do osiemdziesiątego dziewiątego roku i tutaj ciągłość związkową zapewniał Jurek Puciata. To była bogata działalność, nie wiem, o tej działalności zapewne będą jeszcze inni mówić. W każdym bądź razie działalność w, w podziemiu, a, a właściwie przy pomocy Kościoła we wszystkich miastach w Polsce.